Co roku od 7 lat organizujemy projekt w ramach Bractwa Harcerskiej Bandery, który nazwaliśmy Wodną Szkołą Życia. Polega to na tym, że budujemy z harcerzami tratwy, łodzie, którymi później po polskich rzekach pływamy. W tym roku zaplanowaliśmy spływ z pierwszej śluzy granicznej kanału Augustowskiego do Płocka. Odcinek włącznie z Biebrzą w granicach 660 km. No ale ze względu na zamknięcie Biebrzy jako rezerwat chroniony Parku Narodowego przejechaliśmy tą trasę na kołach. Tratwę przekładaliśmy, rozkładaliśmy. Chłopcy sami budują tratwy, sami pracują cały rok właśnie harcersko, żeby zapracować, zasłużyć sobie na taki i spływ, no i przygodę. Jesteśmy z miejscowości Maszewo Duże pod Płockiem, gmina Stara Biała, która nas bardzo wspiera tutaj w naszych działaniach i dzieci mamy z terenów większości gminy. To są dzieci no, ze wsi, tak mówiąc po prostu. Bardzo otwarci, bardzo pracowici, chętni, fajne dzieciaki, z którymi naprawdę aż się chce coś robić. To, co ja zauważam, to jest naprawdę bardzo pozytywny odbiór tego spływu. Dzieciaki są bardzo fajnie nastawieni, radośni, uśmiechnięci, nie zauważam jakichś tam problemów. Już planujemy, myślimy właśnie, gdzie popłyniemy w przyszłym roku. Prawdopodobnie będziemy spływać znowu całą Wisłę, bo już mamy nowych, właściwie większość harcerzy, którzy nie płynęli jeszcze nigdy Wisłą i wrócimy z powrotem do pokonania Wisły prawdopodobnie od Tyńca do Gdańska. Także taka dość fajna 3-4 tygodniowa wyprawa czeka nas w przyszłym roku. 24 lipca wylądowaliśmy na śluzie w Kurzyńcu, gdzie składaliśmy tratwę. Tam czekaliśmy do poniedziałku, bo byliśmy umówieni ze Strażą Graniczną na spotkanie na przejściu granicznym. To bardzo ciekawe, bo jedyne w Europie wodne i praktycznie czynne przejście graniczne na rzece dla turystów i dla rowerzystów. No i od tego momentu ruszyliśmy. Dzień jest bardzo różny w zależności od tego, gdzie jesteśmy, od pogody też to zależy i od sytuacji. Pobudka jest w granicach godziny 7, 7:30, to też zależy, jaki był poprzedni dzień intensywny. Pobudka, powitanie dnia, harcerze wiedzą, o co chodzi, lekka zaprawa, Sprzątanie po obozie, śniadanko i ruszamy w rejs. No, o godzinie 8 jest podniesienie bandery, jak na wszystkich polskich jednostkach pływających. I później ruszamy w rejs. Płyniemy gdzieś 2, 2,5 godzinki, znowu stajemy na posiłek i znowu płyniemy 2 godzinki i znowu stajemy na posiłek i znowu płyniemy jakiś czas.
Jakieś ciekawe przygody po drodze, co wam...
Co chwilę się zdarzają jakieś przygody, bo to coś, to silnik zacznie źle pracować, to coś tam wypadnie za burtę i trzeba wracać, to gdzieś tam ktoś czegoś zapomni, no i to tak zawsze, no ale wszystko też odbieramy jako naukę, jako przygodę i jako zabawę.